Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejną niedzielę. Tym razem nagrywam dla Was prosto z naszego gabinetu w Jaworznie, tuż po sobotnich wizytach z pacjentami, które naprawdę dzisiaj poszły rewelacyjnie i gratuluję dzisiaj każdemu, kto schudł. Moi drodzy, dziś chciałam Wam powiedzieć, czy na wakacjach all inclusive można w ogóle schudnąć. Wiadomo, że tego typu wyjazdy przysparzają nam na diecie wielu problemów, ale też są bardzo wygodne z racji tego, że dostępność jedzenia, które tak naprawdę oferuje hotel, jest bardzo różnorodna i zawsze możesz wybrać z takiej oferty coś dla siebie, co nie będzie kaloryczne, a na pewno będzie odpowiednie na Twojej diecie. To tylko od Ciebie zależy, jakie produkty wybierzesz, czy to będą słodycze, czy to będą frytki i hamburgery. Moi drodzy, przede wszystkim pamiętaj, że na wczasy jedziesz po to, żeby odpocząć, żeby naładować energię i po to, żeby zyskać energię do tego, aby po powrocie dalej się odchudzać, schudnąć i osiągnąć swój cel. Ważne jest to, żeby po prostu na wczasach nie przybrać za dużo na wadze, tak? Żeby nie przyjechać z 5-kilogramowym bądź też 4-kilogramowym nadbagażem, tak jak czasami się niektórym Wam zdarza. A jeżeli już się zdarzy, to też myślę, że nie jest to powód do rezygnacji, jest to powód do zastanowienia się na pewno nad sobą, nad swoimi wyborami. Odpowiedzieć sobie trzeba wtedy na pytanie, czy ja panuję nad jedzeniem, czy jedzenie rządzi mną, czy ja wybieram i potrafię dokonać dobrego wyboru. Pamiętaj, że jeżeli chcesz zjeść coś słodkiego na wczasach, zjedz to na drugie śniadanie. Jeżeli chcesz iść na pizzę, bądź też chcesz zjeść burgera, bądź też smażoną rybę z frytkami, to zjedz ją po prostu na obiad. W okolicach godziny w południe, bliżej południa niż godzin popołudniowych. Pamiętaj, że wczasy też są od tego, żeby dużo zwiedzać, dużo się ruszać, pić wodę mineralną, nie nadużywać alkoholu i tak naprawdę pilnować godzin posiłków. Pamiętaj też, żeby kolacje nie były ciężkostrawne, żeby nie kłaść się spać z pełnym brzuchem, żeby faktycznie dbać o to, żeby na kolację te dania nie były za duże i żeby każdy posiłek nie był spożywany przez Ciebie dosyta, tak? Czyli ile zmieszczę, to tyle wciskam po prostu, bo za to zapłaciłem. Niestety, ale bardzo często takie stwierdzenie pada w gabinecie, że a co pani myśli, że ja zapłaciłam za wczasy, a nie będę korzystać z tego, przecież ja za to zapłaciłam, to ja muszę zjeść. Tak, a później musisz zapłacić za wizytę u dietetyka, tak? Więc Pamiętaj, że naprawdę wszystko jest dla ludzi i wszystko należy traktować ze zdrowym rozsądkiem, zarówno też jedzenie i nawet jedzenie na wczasach, żeby po prostu to później nie odbiło się na tym, że będziemy się na przykład miesiąc dłużej odchudzać. Spróbuj wszystkiego, spróbuj wszystkiego, co chcesz, ale naprawdę w racjonalnych ilościach i na pewno się nic nie stanie i wróć przede wszystkim pozytywnie nastawiony do tego, żeby dalej walczyć o zrzucenie kolejnych zbędnych kilogramów, bo wczasy są naprawdę ważne i należą się nam po całym roku intensywnej pracy. Z pewnością trzeba po prostu odpocząć i się zdystansować nawet do odchudzania. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę miłego odpoczynku dla wszystkich tych, którzy obecnie przebywają na wczasach. Pozdrawiam serdecznie i do następnej niedzieli.